Możemy powiedzieć zwierzę? A kimże ja jestem? Kimże ty jesteś? Wszyscy jesteśmy zwierzętami. Wszyscy chcemy żyć. A ponoć my wszyscy kochamy konie w tym kraju. Więc zróbmy wielki akt pomocy tym zwierzętom. Jedź do Skaryszewa. Wykup jej braci. Wykup jej braci, po prostu. Jeżeli prawnie nie możemy rozwalić tego targu, jeżeli nie możemy ich wszystkich zatłuc tam, tak jak oni nas tłuką, no to wyciągnij proszę pieniądze i niech tiry wyjadą puste z tego targu śmierci. Koniec z symbolami mordowania koni. Skaryszew jest takim symbolem. Jedziemy wszyscy, cała Polska jedzie. Myszko, gdzie jedziemy? Jedziemy do Skaryszewa ratować wszystkie konie. Damy radę. Są nas miliony. Nie znajdziemy siedemset osób, które przyjmą konia do siebie. Nie wierzę. Pomożecie nam. Elektra, Elektra. Myszko, jedziemy do Skaryszewa. Takie konie ratować.